Cześć.
Cieszę się, że skorzystałeś z zaproszenia w ramach zawodów, które dzisiaj rozegramy. Mamy porównywalne wiatrówki. Mój jest Hammerli osiemset pięćdziesiąt X L, a twój?
Mój Walther Rotex pięć i pół milimetra, również P C P. Będzie uczciwie.
No co? Będzie bardziej uczciwie.
No to losowanie.
To jeszcze moment, ale jest taka prawda, że ja mam kaliber cztery i pół milimetra, a ty?
pięć i pół.
Co? Kto pierwszy zaczyna?
Ja proponuję losować. Oddajmy ręce w łód szczęścia.
Okej.
Dłuższy zaczyna. Dłuższy patyczek zaczyna.
Proszę.
Ja zaczynam. Ładuję śrucinę do ośmiokomorowego magazynka Walthera. No, będziemy strzelać trzy próbne i pięć na ocenę. No i zaczynamy. Czterokrotne powiększenie. Trzy próbne. Musiałem poprawić na celowniku.
Jeszcze raz.
Bo dałem za mocne zbliżenie, nie widzę. Ok.
Jeszcze raz. A tarczy nie widzisz.
Mhm. No widzę. Mm, jedna dziesiątka i cztery dziewiątki, chociaż te dwie tak na styk, ale weszły. I?
Jakby nie patrząc, gratuluję.
Dziękuję.
Muszę powiedzieć, że na nowym stanowisku pierwszy dzień strzelań, no i zwycięstwo. Gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję, gratuluję. No,
Myślę, że to przypadek. Potrenujemy i na pewno będziesz lepszy.
nie ma przypadków. Nie ma przypadków.
Yy, chciałbym przy okazji.
To jest po prostu wyszkolenie. Wyszkolenie, pewność ręka.
Dziękuję.
Tak to mówią?
Dasz ból?
Dasz mur.
Dasz ból. To jest przesławny trunek szanownej pani Ewy.
Tak, to jest, to jest mojej małżonki nalewka i dlatego tak smakuje.
Ach! Rewelacja. Mm.
Nie będziemy Coca-Colą zapijać.
Nie!
Nie, <laughs> nie, nie. To co? Do następnego razu.
Do zobaczenia i
Cześć.